Witajcie z tej strony Laska Gaming, a oto kolejny epizod Outlast w serii Moje Koszmary. A dzisiaj kontynuujemy naszą przygodę po tym, jak utraciliśmy nasze paluszki, papuszki nieodzowne. Bardzo jest mi smutno z tego powodu, no ale życie toczy się dalej, a my musimy zrobić y, dużo jeszcze rzeczy. E, no pay?
I'm not a patient.
Co?
Just like him. Like
Czekajcie, znowu mam za głośno i znowu będzie laska, że się przestraszy. Jak mała cicia.
He got the treatment. He's still alive. Filled with Wernicke's nightmares.
What?
He worked so well. They couldn't control it.
Ładny szaliczek.
And you can't control it. Nobody. Nobody. Nobody!
Morda.
He'll find you. He'll kill you. He's coming now.
What? Cichuj, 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 cichuj. Nie, po co ty wychodzisz? Po...
I see what's happening.
Po co wychodzisz?
You're bored. You want a little attention. Perfectly understandable. I'm here for you. I'll give you very special attention.
What? Co on mu robi? Mam nadzieję, że go zamordował za to, że mi wydał. Eee. Czekajcie, o, poprawię sobie mikrofonik. Powinno mi być lepiej słychać. O dobra, mamy te kartki. Trag, Trager. Ten chory popierdoleniec obciął mi palce. Torturował wielu pacjentów. Właśnie morduje kolejną osobę. Nic nie mogę zrobić. Bełkoczę jak jakiś popieprzony, ni to urzędas, ni to prezesik. Pewnie w bagażniku swojego Audi wozi kije do golfa. Głowę. Pozostałe palce daje, że był w Minecraft jakąś szychą, zanim jeszcze bardziej padło mu na mózg. Chcę się stąd wydostać. Chcę z powrotem swoje palce. Chcę widzieć, jak Tranger zdycha. Trager. Tranger. Czekajcie, bo coś mam z kablem. Okej, powinno być git. Git gitara.
Muszę sobie zainwestować w bardziej profesjonalny sprzęt, ale my wracamy. Przepraszam za bardzo nieprofesjonalne przeczytanie tego tekstu, ale...
Fuck, really?
Ale...
You're gonna walk on me?
Ale...
There's one thing I cannot goddamn stand! It's a quitter!
Ale...
Come on!
Ale... On mnie przestraszył, poza tym miałem problem z tym mikrofonem. Pieprzony mikrofon.
All right, you can figure this out.
Dobra.
Let's solve some problems.
Ty, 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 ty. I mam nadzieję, że to był ostatni raz, bo się już zdenerwowałem. Za to, że to mi tak spada cały czas. No ale nieważne. Ważne, że potrafisz widzieć dobro. Ważne, że masz goły tyłek. Nie idź tutaj. Yo, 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 yo. Puc, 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 puc. U, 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 tu, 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 nak, nak, nak. He, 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 he. No fucking hell. Jaki klucz? Klucz? Jaki klucz? Ziomek. Czemu śpiewałem tunak podczas ucieczki? Może mnie to uspokaja. Gdzie jest? Jaki klucz? Nie wiem. Ale ja się będę tutaj skradał. Ponieważ bojkam się. Witam. No, to fa, fa, FIFA. To jest znowu tu. Cichuj. Jaki klucz? To jest ta sala, w której nie chcę być. Morda, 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 zio, zio, ziomek. Jaki klucz? Nie. Czy to jest klucz? To bateria. K- jaki klucz? Nie zabiję cię. Masz jeszcze całe życie przed sobą. W męczarniach. Jaki klucz? Dobrze, proszę państwa, musimy się odważyć i wejść do sali. Możesz być cicho. Możesz być cicho. Ja przejdę tutaj. Niope, niope. No, lewy przycisk myszki, aby zamknąć. Dobra. Ale to jest ta sala. Niedobrze, Arturze.
Ty masz klucz? Jaki klucz? Ja się pytam. Czy komuś wiadomo o kluczu? Jaki klucz? Dobra, to przestało być straszne, a jest wkurzające. Ja się pytam, grzecznie na razie, o jaki klucz panom chodzi? Czy to jest klucz, klucz, czy klucz? No panie, cicho bądź, bo ja się boję. Dobrze. Jaki klucz? O! No popatrz, panie. To ciemny, ciemne, ciemne miejsce. Dobra. Prawdopodobnie tu zdobędę klucz. O. To będzie moja droga ucieczki, którą postaram się uciec, a ja na razie chodzę i się boję, a powinienem być odważny dla moich widzów, więc... Tu powinien być klucz. Ja nic nie widzę.
Oh, buddy. What are you trying to do?
Nie. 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 Po prostu nie. Po prostu nie. Poszedł. Coś mi mało F P S-ów mam. Dobra. Głośniej! Dlaczego mam tak mało F P S-ów? Ktoś mi może wytłumaczyć? I gdzie jest klucz? Czy ty jesteś klucz? What the fuck? Nie! Nie. Nie, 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 nie. Co jest? Dlaczego? Dlaczego? To jest moja kryjówka tajna. Tajna, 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 tajna. A wiesz, co się robi z tajnymi kryjówkami? Nie odkrywa się ich, bo wtedy nie są już tajne. Idź.
Nie. Po prostu nie. Gdzie mi zapisało? O dobra, tutaj. Kurde. Nope, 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 no. Nope, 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 nope. Nope, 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 no. Jezus, Jezus, Jezus! A, zginę znowu, znowu, zginę znów. To brzmi bardzo dziwnie. Nie, nie, biegnij, biegnij, póki masz y, coś. Masz siłę, masz wiarę, masz y, makaron. To trzeba odsunąć? Szybciej odsuwaj to ja. A, a, a. Nie, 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 nie. Trzeba zrobić kolejne kółko. Kolejne kółko, jak w maratonie. W maratonie się... Ba, pa. Nie pochwalam twoich metod wychowawczych. Nie. Nie idź tu. Trzeba będzie zrobić tak zwany chiński myk.
I should have got his feet first. Now it's your move.
Odejdź. Odejdź. Nie ma mnie tu. Przysięgam. Nie ma mnie tu. Czaisz to. Trzeba zrobić chiński myk. Cing, ciang, ciąg.
Hold up there, buddy. Be right with
<laughs> To jest chiński myk. Dobra. Trzeba zrobić kółko. E. Mało F P S-ów. To też nie pomaga. Dobra. O, o, o. Ja jestem. Dobra. Nie! Zamknij te drzwi! Szybciej. Nie! Coś muszę zrobić z tymi F P S-ami, proszę państwa. Nie! Jest straszno. Dlaczego? Gdzie jest klucz?
On tu jest? Co tak się tenteguje? On tu jest. Co? Aha, nie, to ten. To motyl. Jestem motylem. Dobra. Ta, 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 ta. Nie. A. Mój materac. A tam jest wyjście. A tam jest wyjście. Tam było wyjście. Karda. Kardę. No kardę. Ale wy za dużo ode mnie wymagacie. Czekajcie chwilę. Powinno być lepiej, ale nie obiecuję też cudów. Miałem... Kurde. Kilka opcji powyłączałem, powinno być troszeczkę lepiej. No nie jest, nie wiem dlaczego. No, może nie ustawiłem znowu sobie odpowiedniej karty graficznej. Jep. Ale jakoś to przeżyjemy. Musimy. Wybaczycie mi. Widzicie, nie ma tych filtrów. Dobra, proszę pana. Nopy. Nie! <laughs> Biegnij prosto. Biegnij prosto. Up. Up. No do góry. Uff, moje biedne serce. Nie szczymie. Powie nie. I będzie koniec. Sorry za te spadki F P S-ów, naprawdę. No, nie wiem, co się dzisiaj... Chyba komputer mówi no comprende, por favor. A to jest tylko, żeby uciec. What the fucking fuck? <gasps> Klucz! No popatrz. No! Dlaczego? Dobiegniemy do windy. Na! Kra, kra. Kajo miś. Nie tutaj. Nie! Nie! Co ja mówiłem o ciachaniu? No i znowu ślepa uliczka. Fuck!
<laughs> O, to było mądre! dziesięć na dziesięć w skali mądrości. E, tu. Tu. Nie, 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 nie! Otworzyłem se to. Nie otworzyłem se tego. I am fucked. Hopa, hopa. No. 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 Co to ma być? Nie, teraz jestem po prostu zdenerwowany. Teraz jestem zdenerwowany i mam parcie na podparcie. Cześć! Won mnie! O, wow, mam stabilne F P S-y. Mogę grać! Nie! Czaisz to, ziomek? Nie! Dobra. Nie wiem, Kajo idę, ale jestem zdenerwowany, proszę państwa, ponieważ nie udało mi się przejść tego etapu przez tak długi okres czasu. Powycinałem wam oczywiście, bo mi spadały F P S-y, bo mi się nie podobało w ogóle tu. Teraz nie jestem przestraszony, znaczy jestem też troszkę, ale jestem bardziej zdenerwowany. Po prostu, jeżeli on mi powie kolego, to powiem dobra, odsuwamy to. Przepraszam, że tak mało komentarzy, ale chcę się, naprawdę, męczę się już. Winda! Tak trudno było, naprawdę. Subskrybujcie, lajkujcie, polecajcie. Tak to się robi. Subskrybujcie, polecajcie. O kurde. Subskrybujcie, lajkujcie, polecajcie znajomym, a ty nie polecaj znajomym. Ty paszą, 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 paszą. Jak ktoś ci mówi paszą, to paszą. Widzisz, jak to się kończy? Widzisz, jak to się kończy? Ktoś ci mówi, proszę stąd uprzejmie iść. To jest proszę stąd uprzejmie iść. Jeżeli podobał ci się ten film serii Outlast, zobacz poprzednie odcinki albo inne produkcje, które stworzyłem. A ja się z wami żegnam i z tobą też na zawsze won.